Dzień dobry, cześć. Szymon Kwiatkowski, Polski Caravaning. Właśnie przed chwilą odebrałem z wypożyczalni fajnykamper.pl w Tczewie kampera Chausson 720 i będę jechał nim do Władysławowa. To jest miejsce, w którym już dalej na północ nie da pojechać się rowerem. Dlaczego rowerem? Otóż chcemy pokazać Wam, że kamper jest tak naprawdę świetną mobilną bazą, a w zasadzie może być mobilną bazą, bo zamierzamy to sprawdzić, dla drużyny kolarskiej. I niech nie zdziwi Was, że jadę w zasadzie na wyścigi kolarskie, ponieważ mamy początek grudnia, ale okazuje się, że jest to także świetna pora do tego, żeby jeździć rowerem. Zawody, które się odbędą, to będzie czwarta i piąta runda Pucharu Polski w kolarstwie przełajowym. A ci, którzy chociaż troszkę znają się na kolarstwie, wiedzą, że kolarstwo przełajowe ma dość długie tradycje. No i przede wszystkim jest uprawiane właśnie w kiepskich warunkach pogodowych, no jakich właśnie możemy się spodziewać w grudniu. A więc liczymy na śnieg, mróz, dużo lodu na trasie i dosyć dużo wyścigowych emocji. Oglądajcie.
Mamy temperaturę minus 2 stopnie. Trzeba być świrem, żeby wychodzić z ciepłego busa teraz na rower. Jadę przejechać trasę, ponieważ mamy drugą edycję. Wczoraj się ścigaliśmy na trasie Pucharu Polski sobotniego wyścigu, natomiast są zmiany wprowadzone, dlatego jadę teraz na trasę przejechać rundę przed wyścigiem, żeby oszacować, jakie są zmiany wprowadzone, jaki jest stan nawierzchni. Będę też mógł od razu sprawdzić, ile ciśnienia do przedniego czy tylniego koła trzeba napompować, bo to wszystko jest dosyć istotne tutaj na takiej trasie, gdzie mamy bardzo śliskie podłoże. No i co? I
No a jak w takich warunkach kamper się sprawdza?
rewelacyjnie. Myślę, że to jest w ogóle wynik wczorajszy nasz, całego teamu, to jest jak gdyby klucz do sukcesu taki kamper, bo mieliśmy naprawdę świetne warunki, wychodziliśmy na rozgrzewkę, mogliśmy się przebrać na stojąco, czyli tak jak w domu, no nie mówiąc o tym, że mamy dostęp do ciepłego posiłku i wody, gdzie no praktycznie tak jakbyśmy z domu wychodzili na start od razu.
No woda się akurat skończyła. <laughs>
No ale to mówimy o wczorajszym wyścigu. <laughs> Dzisiaj jesteśmy bez wody, także zobaczymy, ale mamy śnieg. Mamy żółty śnieg. <laughs> Mamy trochę żółtego śniegu, także naprawdę kamper to jest myślę, że jeszcze lepsze rozwiązanie dla wyścigów. No mówię tutaj w kontekście wyścigów zimowych niż letnich. Myślę, że bardziej się sprawdza właśnie w zimie niż w lecie dla nas.
To jest trochę porypane jeździć w zimie rowerem, prawda?
Trochę tak, ale no, tak samo jak porypane jest nie jeżdżenie.
Ale dosyć dużo, dosyć dużo tych nienormalnych tutaj się zjechało.
No jak widać, gdzieś tak około 450 ludzi nienormalnych jest tutaj w naszych okolicach.
Każda dyscyplina ma swojego świra. Dziękuję.
Dzięki. <laughs> Cześć, to ja, Michał Bogdziewicz. A więc tak, zaczynając praktycznie od samego początku, kolarstwo przełajowe. Może wyjaśnimy, czym jest kolarstwo przełajowe. Kolarstwo przełajowe jest w ogóle pionierem kolarstwa, można powiedzieć, bo to zanim było kolarstwo szosowe i zanim było kolarstwo MTB, najpierw było kolarstwo przełajowe. To są przykładowo rowery jeżdżące bardzo zbliżone do rowerów szosowych, ale jeżdżące w terenie. Także jest to naprawdę coś, co jest ciężko do okiełznania dla normalnego człowieka i trudno sobie wyobrazić, że to się, jak gdyby sezon przełajowy jest w zimie. Moda jest coraz większa na kolarstwo przełajowe. I co ciekawe, nam, kolarzom, zawodnikom, trenerom i wszystkim osobom towarzyszącym w startowaniu w tych imprezach, dla nas idealnym rozwiązaniem, co ciekawe, jest taki kamper. Bardziej to się przydaje takie auto niż tak naprawdę de facto w sezonie letnim, ponieważ tutaj mamy do dyspozycji przede wszystkim możliwość ogrzania się, przebrania w ciepłym miejscu, już nie mówiąc o ciepłym posiłku, gdzie czasami naprawdę będąc w osobówce i jak łatwo też się domyśleć, w zimie nie mamy warunków takich, że możemy na zewnątrz coś zrobić.
Myślisz, że również w sezonie letnim, kiedy tak naprawdę zmagamy się z upałami, zmagamy się z problemami związanymi też z umyciem się, bo to nie tylko oblepianie błotem własnego ciała i roweru w sezonie zimowym, kiedy mówimy o przełajach, ale w sezonie letnim mamy do czynienia z potem, z przegrzaniem.
Tak, tak, no.
<clears throat> Myślisz, że taki kamper jest również dobrym rozwiązaniem na taki sezon?
W lecie też, bo w lecie No, może łatwiej jest jak gdyby też, nie wiem jak to fachowo nazwać, ale całą otoczkę zewnętrzną rozstawić, bo tutaj wiadomo, że temperatura nas ogranicza i bardziej częściej w kamperze chcemy siedzieć, ale w lecie no, możemy to rozbudować, czyli jak gdyby no, spać, gotować, przebywać w kamperze, ale też możemy też na zewnątrz, jak gdyby wszystko, całą infrastrukturę wykorzystać dookoła kamperową. Dlatego lato jak najbardziej myślę, że i to z roku na rok coraz więcej właśnie też na zawodach letnich u nas, czyli w wyścigach tych MTB, cross country, też pojawiają się kampery pierwsze. Są to jakieś tam pierwsze dopiero, myślę, że w przyszłym sezonie, myślę, że z roku na rok coraz więcej będzie tych kamperów, jak jeśli ktoś jak gdyby w sezonie zimowym sprawdzi, jak to działa, to dojdzie też do wniosku na pewno takiego słusznego, że będzie chętnie to wykorzystywał też w sezonie letnim.
Czyli rekomendujemy tak naprawdę również dla wszelkiej maści amatorów, bo oczywiście w kolarstwie amatorskim mamy różne kategorie, od mastersów poprzez amatorów, poprzez różne kategorie licencjonowane, nielicencjonowane, wiekowe.
Mhm.
Rekomendujemy to jak najbardziej do każdej aktywności rowerowej, czy to kolarstwo MTB, czy to kolarstwo szosowe, czy przełajowe. Jak najbardziej warto korzystać z różnych wypożyczalni, warto tym tematem się interesować.
Tak, dokładnie. Dokładnie. Ja bardzo polecam i faktycznie jest to pierwszy raz, kiedy korzystam z kampera, ale zawsze zazdrościłem czegoś takiego, szczególnie, że naprawdę to jest, no zresztą jak widać, że mamy cały czas full, cały czas zajętość kampera w 100%. Każdy nawet przychodzi na chwilę się ogrzać, posiedzieć, zjeść, przebrać się.
No tak, to sprzyja integracji, bo przychodzą też inni zawodnicy, przychodzą pogadać, bo można sobie usiąść, można się zagrzać.
Dokładnie, dokładnie. Tak.
No ciepło to jest, że tak powiem, bardzo cenna <laughs> na tę chwilę wartość. Sebastian, parę słów na temat dzisiejszego wyścigu i tego, co się stało ze szprychami.
Wreszcie się udało, no szprychy chyba jakaś wada kół, <laughs> dwie puściły razem z gniazdami. Ale dojechałem.
No ale jak to się stało?
Nie wiem, same chyba.
Tak po prostu?
Same chyba puściły.
Jasne.
<laughs>
<laughs> Michał, jeszcze kilka słów na temat dzisiejszej walki i dzisiejszych miejsc twoich. Dzisiejszego miejsca i wczorajszego, mówię miejsc, bo tak.
Mojego.
Albo z miejsc naszego teamu, no jak...
Na chwilę obecną ciężko mi policzyć wszystkie wyniki podopiecznych. Ja osobiście zająłem drugie miejsce dzisiaj w Pucharze Polski. Praktycznie po miesięcznej przerwie chorobowej, to mocno chorobowej, wracam do normalnej dyspozycji, można powiedzieć. Ale wyniki zawodników też, teamu bardzo, bardzo wysokie były, bo były to miejsca praktycznie czasami lepsze od moich, czyli były to zwycięstwa, podia, miejsca w pierwszych dziesiątkach, miejsca wysoko punktowane. Biorąc pod uwagę, że to jest Puchar Polski, czyli najlepsi z Polski przyjeżdżają, to uważam za świetny weekend i na pewno kamper miał jakiś znaczący wkład w to. <laughs>
Michał Bogdziewicz, Bogdziewicz Team. Dziękujemy.
Dzięki, dzięki.